Hejo, hejo! Przed Wami pajęcza książka Czarna wdowa pana Marka Stelara. Książkę dostałam do recenzji od cudownego wydawnictwa Filia Mroczna Strona, a jej premiera to 25 wrzesień 2024. Słuchajcie, ja nie wiem, czy pamiętacie moje niektóre filmiki, nie wiem, odkąd ze mną jesteście, ale wiecie, że kiedyś czytałam pierwszą książkę pana Marka Stelara, później drugą z tych jego pierwszych serii i po prostu totalnie byłam na nie, stwierdziłam, to nie mój świat, nie mój klimat, ja w ogóle nie rozumiem, o co tu chodzi. Bo on ogólnie ma sztywny styl pisarski i powiem Wam, że naprawdę to trzeba dostosować historię do tego stylu, którym on opisuje, a w pierwszej serii uważam, że niezbyt mu to wyszło, ale tu seria z ptasznikiem, po prostu mega zżyłam się z postaciami. Ptasznik w ogóle była część pierwsza, to jest druga. Wiecie, wszystko za sprawą tej całej jedynki. No tutaj mamy też Wybrana, Przegrana. One też nie były złe, ale jeszcze o nie tą serię mi chodzi. O tą naprawdę pierwszą, która wyszła, która nie weszła w moje gusta. Być może, że się dokształcił na tyle, że teraz po prostu jest naprawdę cudownym pisarzem, albo bynajmniej w mój gust piszącym. Także no po prostu z tą książką przepadłam, naprawdę. Ja w tej części pierwszej poznałam historię ptasznika. No to była raczej jego smutna historia, jak też los niesprawiedliwie się z nim obszedł. A ten tom opowiada przygody Henricha, który no wiedziony poprzednimi wydarzeniami pojechał tutaj odwiedzić swoją rodzinę. Zatrzymał się u siostry matki <clears throat> i to tam właśnie, kiedy na nią spogląda, czasami też przypomina sobie swoją rodzicielkę, co nam też tu opisuje. No i oczywiście nie odpowiada jej na wiele pytań, ale ona sama jakby też rozumie jego wolę, stara się trochę dostosować i przygarnia go, nie pytając o sprawy, o których nie chce mówić, bo on otwarcie mówi, że on na te tematy jakieś tam nie będzie na przykład rozmawiał. Także no, wciąż tutaj krył się też w tym pewien cel, który gdzieś tam czaił się w mojej głowie. No ale no, nie mogłam do niego dojść, gdyż nawet w treści swoich myśli ten Henrik ukazuje tylko tyle, żeby nie móc go osądzać, a jedynie na przykład snuć domysły na jego temat. Dlaczego się tu zjawił, co chce poznać, dlaczego nagle chce wskrzesić, że tak powiem, kontakty ze swoją rodziną, kiedy kiedyś miał je po prostu gdzieś. No, tu podoba mi się też jego kontakt z Iwoną. To jest policjantka, którą poznał w pierwszym tomie. Tam mamy właśnie wyjaśnione, jak to się stało, że się poznali. Tu mogę Wam tylko powiedzieć, że całkowicie i w ogóle tą znajomość <clears throat> kontynuują. Wybaczcie, już zaczęłam chrypnąć. Oni często też do siebie dzwonią i chociaż żadne z nich o nic nie pyta, no potrafią się wspierać nawet drobnostkami. W końcu każdy z nich no, miał jakąś tam swoją mroczną historię, którą właśnie w tomie pierwszym poznaliśmy. <laughs> Więc ich mowa ciała oraz kontakty no, są ułożone właśnie na tych zasadach, które wcześniej sobie wyznaczyli. Więc tak naprawdę pobożny czytelnik może mieć problem, żeby to zrozumieć.
No i pomimo tego, że to historia z książki, wiemy, że jest nieprawdziwa, no to jednak postacie przyciągają nas jak magnes, no my łakniemy informacji na ich temat. Ich przygody są poprowadzone od strony właśnie różnych postaci, ale oczywiście nigdzie nie dali nam dojść do tej swojej całkowitej prywatności. Wiemy zawsze tylko tyle, ile chcą nam powiedzieć. I wiemy też, że czasami coś ukrywają, o czym nam mówią, ale nie zawsze wiemy od razu, o co chodzi. Także powiem Wam, że powinniście koniecznie przeczytać ją od tomu pierwszego, no bo to jest jej typowa kontynuacja. To, co się zaczęło tam, po prostu co było, co według Was może będzie ukryte w tym tomie, totalnie było wyjaśnione w tym pierwszym. Więc no, na tej podstawie powinniście właśnie czytać ją też po kolei. I czytając tę książkę, zwrócicie uwagę na to, że grzechy rodziny, no przyjdzie głównej postaci odpokutować. No, policjantka no, będzie starała się go bronić i dojść do problemu, w którym nagle Vogel się znalazł. Wiecie, rozbawiły mnie tutaj takie <laughs> niedyskretne pytania. Tu są czasami takie postacie, które potrafią po prostu strzelić z grubej rury, zadać takie pytanie, że aż <laughs> w ogóle byśmy się po nikim tego nie spodziewali, nawet po najbliższym przyjacielu, który zna wszystkie nasze sekrety. Także no, to były takie fajne, pikantne dodatki. Oczywiście jest to czarny humor, poutykane są tutaj sarkazmy i żarty. Czasami są niesmaczne i wydaje mi się, że nie każdy je zrozumie, ale ten, kto lubi czarny humor, z pewnością powinien po tą książkę sięgnąć. Ja właśnie poznałam ich przygody od początku, więc po prostu wiedziałam, na co się pisze, wiedziałam, jak ptasznik co przeszedł, jak tam siedział w więzieniu, no jak ludzie na niego patrzyli, potem jak wyszedł, jak się to wszystko układało, jak na niego naskakiwali, jak bardzo chcieli go zamordować. Także ja jestem z historią na bieżąco. Bardzo mnie ta pierwsza część wkręciła, bo mówię, on tutaj poutykał takie kawałki naszych naturalnych odruchów, takich prawdziwych emocji, prawdziwych historii. No, wmieszał w to wszystko taką historię, która nie zawsze mogłaby być prawdziwa, aczkolwiek no, ten kontakty między rodziną, właśnie to, że trzeba odpokutować za te wszystkie kwestie swoich, już możemy powiedzieć, że nawet zmarłych osób, które kiedyś tam gdzieś nabroiły. Więc no, wydaje mi się, że książka jak najbardziej zasługuje na uznanie. Ja totalnie się w nią wkręciłam, połknęłam tom pierwszy, połykam drugi i liczę na wszystkie inne kolejne, bo ta seria jest po prostu, wydaje mi się, że napisana po prostu dla mnie. <laughs> Także przeczytajcie Czarną Wdowę, zaczynajcie od Ptasznika i cieszcie się razem ze mną. <laughs> I trzymajcie się zdrówko. Pa, pa!